Witam na kanale HardReset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, gdzie znaleźć wycięte elementy na Snapchacie. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba być w aparacie, który mamy tutaj, tak? O właśnie tutaj. Następnie, żeby wejść w wycięte rzeczy, trzeba zrobić sobie pierw jakieś zdjęcie, więc zróbmy na przykład zdjęcie pierwsze lepsze. I następnie, żeby wejść w wycięte elementy, wchodzimy tutaj w opcję naklejki, które mamy trzecie od góry. Następnie, jak widać, wyświetliły się u góry nożyczki. To są właśnie nasze wycięte elementy. Klikamy je i to, co wycięliśmy wcześniej, tutaj się wszystko znajdzie. Oczywiście, jeżeli nie mamy takich elementów, to takiej tutaj zakładki nie będzie. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Jak robić, jak wycinać elementy, to będzie w następnym poradniku. Więc zapraszam do następnego poradnika i dziękuję za oglądanie.